Marszałkini, Wysoka Izbo! Na Kongresie Kobiet jak co roku stała wystawa poświęcona osobom w drodze. W zeszłych latach wszystkie polityczki podchodziły, oglądały, pytały, jak pomóc. W tym roku omijały tę wystawę. Wolontariuszki, które od 3 lat są tam na miejscu i zastępują polskie państwo tam na granicy polsko-białoruskiej, na pytanie, co możemy jeszcze zrobić, odpowiedziały, by o tym mówić, by nie odwracać głowy. Więc mówię jasno, bezpieczna granica to taka, na której nikt nie ginie, a prawo międzynarodowe jest w całości przestrzegane. Mimo że wygraliśmy wybory, to w tej sprawie wciąż pozostałam w opozycji, bo na polsko-białoruską granicę nie wróciła praworządność. Ludzie wciąż cierpią w lesie, a prawo nie jest przestrzegane. W parlamencie tutaj została przyjęta ustawa o bezkarności dla wojska, niezgodna z polską konstytucją, sprzeczna z prawami człowieka, co podkreślali zgodnie eksperci, w tym Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Tak naprawdę i tu w Sejmie, i w całym społeczeństwie chodzi o to samo. Większość z nas jest rasistami. Ostatnio usłyszałam od opozycjonisty z czasów PRL-u, czego się najbardziej bał przy powstawaniu III Rzeczypospolitej. Powiedział, że bał się najbardziej tego, że wróci skrajna prawicowa endecja, taka jak w przedwojennej Polsce. Niestety wraca i to w zastraszającym tempie. I tylko od nas zależy, czy uda nam się ją zatrzymać.
Dziękuję i zapraszam panią poseł Barbarę Bartuś.